Jest w gminie Pasłęk wieś niezwykła, dzięki człowiekowi, który w niej mieszka i nią rządzi. Rządzi na tyle rozsądnie, że może tytułować się dziś najstarszym stażem sołtysem w Polsce.
To proszę pani, żeby wam nie skłamać, tu we wsi nie, ale jak się wieś zaraz kończy
Czesław Frączek z Krasina objął funkcję w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, w wieku dwudziestu jeden lat.
pięćdziesiąt osiem lat. No to szmat czasu, nie? Szmat czasu.
Od ponad pół wieku, od kiedy sprawuje urząd, nie próżnuje. Wśród swoich sztandarowych inicjatyw wymienia budowę szkoły w Krasinie.
No tak po takich mieszkankach się tam y, tułali dzieci, to w jednym, to w drugim, to no nareszcie zapadła decyzja budowę nowej szkoły.
Budowa szkoły stała się wspólnym przedsięwzięciem wszystkich mieszkańców.
Wykop cały zrobiliśmy my od szkoły. Materiał woziliśmy też do budowy.
Następnie zbudowali w Krasinie świetlicę. Przeznaczona na wiejskie zebrania, szkolenia i dla dzieci, zdaje egzamin do dzisiaj.
Ta wiejska tak skromna jest, ale jest. Dzieci tam zebrania wiejskie, szkolenia się odbywały i odbywają się.
Pan Czesław nie zapomina też o drodze, której wylanie okazało się dla wsi zbawienne.
To była tragedia. Żwirowa droga, doły, ludzie topili się tu.
Zrobienie drogi pociągnęło za sobą kolejną potrzebę – zbudowania wiaty autobusowej. Pieniądze na ten cel przekazała gmina. Reszta należała już do mieszkańców. Najwięcej dumy dostarcza panu Czesławowi jednak budowa wodociągu w Krasinie. Była to pierwsza tego typu inwestycja na terenie gminy Pasłęk.
Tutaj naprawdę my na takiej wyżynie wysoko mieszkamy i stale było brak wody.
Z radością sołtys wspomina też moment, kiedy w Krasinie pojawiło się światło. Początkowo miało zostać doprowadzone tylko do lokalu wyborczego. Jednak sołtys z mieszkańcami pokierowali pracami na tyle sprawnie, że lampy zapaliły się w całej wsi.
I kiedy włączyli światło, wszystkie się zaświeciły. No i pięknie, to był spokój.
Okrągłej, sześćdziesiątej rocznicy bycia sołtysem pan Czesław jednak obchodził nie będzie.
Że to już moja ostatnia kadencja. Nie to. Nie wiem, jakby tam wybrali, czy nie wybrali mnie, tego nie wiem, ale ja nie mogę być już. I mam ze słuchem taki kłopot i widzę coraz gorzej. osiemdziesiąt lat podziękować. Chcę podziękować za tę funkcję.
Wieś straci, Polska straci naj, najstarszy sołtys, także, także i myślę, że nie jeden, nie jeden z młodych sołtysów naprawdę mógłby się, młody człowiek mógłby się uczyć.
Bo jest dobry.
Działał na korzyść wsi, no, no stara się dla dobra mieszkańców tam coś załatwiać, także no my nie narzekamy, no.
Trudno będzie go zastąpić.
Trudno, na pewno trudno.
Tak, taki poważny człowiek, wszystkiego słucha, doradzi jak trzeba. Taki spokojny jednym słowem, nie? Taki no, ludzki, ludzki, uczynny, ludzki taki.
Czynny.
Sprawiedliwy przede wszystkim. Wedle, wedle mnie.
Jak opieprzyć, to opieprzyć.
Sprawiedliwy.
Jak pochwalić, to pochwalić.
Tak. Taki prawdziwy ludzki człowiek, nie taki.
Brzydko mówię, ale taki jest, nie?
Sam sołtys mówi, że najważniejsza w jego pracy była zawsze współpraca z ludźmi oraz możliwość obcowania z innymi. I z tymi wspomnieniami może spokojnie oddać miejsce swojemu następcy.